Z tej strony Kacper, dzisiaj nagrywam film. Przepraszam widzowie za to, że tak długo dni nie nagrywałem, ale zostawcie suba i lajka. Dzisiaj nagrywam o Fortnite, w ogóle pokażę wam. Pierwszy raz nagrywam o Fortnite w nowym domu. Jak nie widzieliście moich odcinków, chodźcie. Mo- moje inne odcinki. <clears throat> Nie wiem, jak położyć. Słyszycie pieniążki. Po tym odcinku od razu nagrywam kolejny. Przez to, że nie nagrywałem. To będę nagry... Sorry przez to, że yy, nie nagrywałem, bo nie miałem czasu. Ale pokażę wam mm, skinki. Jak coś, jak coś trząsie, to ja po łóżko chodzę na górze. Um. Sorry widzowie. Zaraz się widzimy, jak to zrobimy. Albo dobra, nie. Mam takie skiny. Patrzcie. Da się odblokować je e, tutaj i Heroes. To da się od... To jest, to, ta dynia też jest i tydzień to, to dużo leveli jest. Ale dnia to ja nie, nie robię, ale no. Ja będę tygodniowe. Kup coś w lekomacie, nie wiem, dobra. Wykonaj emotkę w stylowym ataku. Mm. O Jezus. Jak ktoś ją przeszkadza, to widzowie, sorry. Próbuję ustawić to, żeby było fajnie. No, chyba teraz jest. Dobra. Gramy solo. Manona. Manona, dwa złote. Te pieniądze zostawię, zostawię sobie na Legwana tego morskiego. Obejrzyjcie mój short. Jeszcze nagram taki odcinek, widzowie, gdzie będziecie mi mówić e, Gdzie, ben, e, gdzie będziecie mi mówić, co mam na odcinkach robić. Będziecie pisali, robili, będziecie pisali, co mam zrobić na odcinkach, ale jak mówiłem, za dwa albo za tydzień będę miał tego Legwana i nawet nagram odcinek, jak wychodzę z nim na dwór, kiedy będzie dorosły. To nagram odcinek, bo Legwan... Wpiszcie sobie jaszczurka Legwan i wyjdzie wam te, ja dostanę zielony. Zielony. Po, jak, jak mnie nagr- jak osoba, jak palion mnie ogląda, to pozdrawiam. I, i moją dziewczynę też. Janka. Żartuję. Ale pozdrawiam moją dziewczynę. I mojego kolegę Krzysia Nowakowskiego i może być też Kuba. Wszystkich z mojej klasy pozdrawiam. Widzowie, e, może jutro zrobimy challenge, bo są nowe bronie trzy. To ja jutro robię, robimy challenge. E, tylko nowe bronie. Może kiedyś. Jutro. Albo nagram od razu, po, nie, nie od razu po tym odcinku, bo po tym odcinku od razu nagrywam kolejny i to może, no, może jutro. Jak mówiłem wam, że tygodniowo nie mogę, to nie widziałem i mój wujek pozwala mi, ale to jest trochę niefajne, że nie mogę czasami. Ale pozdrawiam wszystkich, kogo znam. Nie wiem, po co wziąłem dwie, dwie pompy. <clears throat> Okej. Jak jest jakiś tu dzikuś. O Jezu. A tutaj jesteś, Stefan. Stefan, papa, żegnam. O Jezus. O kurde, widzowie, problem techniczny. O. Teraz. Przepraszam za te, ale nie, mo- nie mam rzeczy. Może na samym końcu. Jeden. Kawałek nagram, bo tak dużo nie mam też miejsca. Nie piętnaście minut tak mogę nagrywać. A to dziesięć minut jeszcze. No, dziś, dzisiaj nagram tylko jeden. I powiem wam, w tym nowym... Pokazywałem kiedyś wam mój pokój i powiem wam, fajnie się mieszka tu.
Ale nie, mam bardzo dużo rzeczy do robienia i przez to nie mogę z wami spędzać czasu. Ale pozdrawiam. Kto mnie, kto mnie zna. Nie wiem, co wam mówiłem, ale jak mówiłem, ale to chyba mówiłem, to na... Dobra, to ja po tym odcinku od razu robię shortsa, gdzie będziecie mogli mówić rzeczy. Dobra. Zginę! Czy jest tu jakiś Stefan? Jak patrzę, to nie ma tu żadnego Stefana. Ale jak to będzie, to będzie, ale zginie. O kurde, widziałem, przepraszam, że nie widziałem. No chyba teraz jest lepiej, ale czekajcie. Ojeju! Problemy! Oh my god! Nasza, e, w ogóle subskrybujcie kanał i lajkujcie. Wtedy będzie się na, nasz kanał rozwijać. A mój cel dobić sto subskrypcji. Wtedy, wtedy może... Jak może wtedy wyprowadzę jaszczurkę na, na sto subskrypcji, wyprowadzę jaszczurkę z wami. Nie będzie tak, że nie, jak dobijemy pięćdziesiąt, to będę nagrywać o jaszczurce. Z, z, będziemy zawsze nagrywać o jaszczurce. Pierw jaszczurka, potem zabawa. Potem gramy tutaj do balonu. Jak znajdziemy osobę, to znajdziemy. Znajdziemy. Buta wjeżdżam. O. Legendara. Butem wjeżdżam. Butem morda. Sorry. <laughs> Moi koledzy mówili zawsze do mnie butem morda.
A ja im mówiłem też, bo ten morda. No dobra, przestaję. La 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 la. La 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 la. O nie, nie dolecę. No tak. Jedzie pociąg. Z daleka. Pilnuję. Z daleka. Otwieraj się szybciej.